Zaczynamy kolejny odcinek. Już tradycyjnie od awansów. Smakow i Knut. Kim będzie Knut? Knut będzie kimś tam kolejnym frontlinerem. Więc tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia, jeśli chodzi o rozwój. Hapeków aż tak nie potrzebuję, już ma 80. Fatigue zawsze jest problemem. Więc fatigue. Makow, myślałem, że on już wchodzi na kolejną linię, ale on jest dopiero na tej. Chyba też footwork. Będą identyczni. Footwork jeszcze się Ragnarowi nie przydał, ale też nie było takich walk, gdzie byliśmy w ambuszu albo otoczeni przez jakieś dzikie hordy. Zwiększymy w takim razie próbę testu. Będzie dwóch takich samych, może jeśli u żadnego się to nie sprawdzi, to już będzie coś znaczyło. O, plus 4 na ranged. Dobrze chyba na razie rzuca na ten ranged, z tego co pamiętam. Plus 4, plus 4. A może dam mu inicjatywę? Albo życie? Dam mu inicjatywę. Tutaj nie ma żadnych upgrade'ów, ponieważ ostatnio walczyliśmy z gulami. Daleko nie mamy do wrócenia, może nawet zdążymy na pewno zdążymy przed zmrokiem. Zobaczymy, czy się coś poprawią ceny. Nie ma już Disappearing Villagers, powinno być ok. No, ceny spadły znacząco zakupu. O, Amber Shards 230, no to rewelacja. No tutaj nie mamy za bardzo wyjścia, musimy po prostu kupić te narzędzia. Są tylko jedne. Musimy też kupić amunicję.
Też nie jest to najlepsza cena. I pytanie, jakie mamy tutaj ceny? Oni nas lubią, sporo misji dla nich zrobiliśmy, więc mamy powyżej średniej, pomimo że to małe miasteczko. Bursztyn na pewno bierzemy. Szroty, no sprzedam je. Nie będą mi tu zawalać. Posegregujmy to sobie, bo... 70. A sprzedam. Sprzedam. Nożyki sobie zachowam, może jakichś nowych ludzi będę brał. No i pytanie, co z tym? Prawdopodobnie poszlibyśmy do... Aha, mogliśmy jeszcze wrócić do Kronenkoch, zobaczyć, czy tam misja ta została do Bruckheim. O, tu jest taksidermist. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy to są jakieś fajne rzeczy z tych guli, czy można coś tam zmontować ciekawego. Może wezmę po prostu i z czystej ciekawości. Na razie hajsiwo mamy odłożone. Nastroje mamy dobre, więc nie będziemy korzystać z tawerny. Ktoś nowy się pojawił? Nie. No i pytanie w takim razie, jeśli chcemy taksidermista, no to musimy iść tu. A jeśli liczymy na tą misję, Możemy pójść tu i nie wiadomo, jaka będzie misja. Czy będzie w ogóle. Możemy w ogóle popłynąć tu. Tutaj kupić jeszcze więcej bursztynu. No to jest też niezła opcja, bo bursztynu mamy sporo, ale zawsze można mieć więcej. Mamy dużo gotówki, więc to akurat byłaby inwestycja. I pójść w tę stronę, w tę mańkę. Tak jak już tutaj szliśmy ze dwa razy. A druga opcja, pójść do Kronenkoog i pójść tutaj, jeśli jeszcze będzie ta misja. Zmierzch. Teleportacja do Kilseng. Od razu można by kupić więcej bursztynu. Chyba pójdę jednak tamtędy. No i nie mam jeszcze nowej ambicji, która za chwilę powinna się pojawić, to by też nam może ułatwiło wybór. Ile do Kilsengu? 160. Decyzja została podjęta. Jest tutaj misja dwójkowa. Jest tu dużo bursztynu, ale sobie pohandlujemy tym bursztynkiem. Antidotum. Nie wiem, czy takiego antidotum na przykład nie dostaniemy z tamtych pozostałości gulowych. Zobaczymy najpierw jaka jest misja. To jest karawana. Gunstedt. Ominiemy Eichenberg, ominiemy Tannheim. Ominiemy Wolfenfeste. Przez Gerheim akurat przejedziemy, ale to marne pocieszenie. I przez Wardeborg przejedziemy. Może tutaj ten bursztyn by się udało sprzedać, ale jednak to nie jest to. Absolutnie to nie jest to. Znaczy to jest może nawet ten kierunek, gdzie chcemy iść, ale po drodze możemy zdobyć ciekawsze misje i więcej pohandlować, jeśli nie weźmiemy tej misji. Zatem ja dziękuję za to. Natomiast za bursztynek też podziękuję, ale wezmę.
20 tools and supplies. Wystarczy do naprawienia tego, co mamy, ale na nic więcej. 280 za drogo. To też za drogo. Jedzenie. Jedzenie to wezmę. Jedzenie jest dość tanie tutaj. Zwłaszcza ryby. Wezmę dwie. Tu jest ok. Dobra, to jeszcze może jakichś ludzi. Człowieka można by nająć. Jeśli byłby jakiś spoko. Fishermani. Dużo fishermanów to nie. Teraz już może kogoś lepszego. Gotowa jest. Dobra, idziemy do Eichenberg. Obładowani bursztynem. Podróż w nocy. Na rano dojdziemy akurat. Nawet może trochę szybciej. O, coś my tu mamy. Gule. Nexerers 7. No, ostatnio poradziliśmy sobie z 14. Fajniej by było, żeby już było trochę jaśniej. Żeby robić użytek z łuczników. Może się zrobi jasno, zanim ich dogonimy, bo jednak wypadałoby to zrobić. Nawet specjalnie pójdę trochę dookoła, żeby zrobiło się jaśniej. O, nawet trochę mi uciekły za bardzo. Nie! O. Trochę za bardzo mi odskoczyły. Jest górki, są górki. Być może to będą dwa kroki w tył. Albo krok w tył. Chyba że uznam, że ostrzały wystarczą z jednej tury. Zależy, kto się pojawi. Dobra, jest 5 zwykłych i 2 duże.
Ja się cofnę, będę się cofał. Nic mi to nie szkodzi. W sumie. Dobra, idę tu. Drax to mógłby przejść jakoś inaczej. No nie wiem, co z tymi. Czy aż taka linia tu jest potrzebna? Może tak sobie złamaną linię zrobimy. Możliwe, że rzucą się w tę stronę, ale nie szkodzi. Zobaczyły, że on tutaj trochę wyszedł, ale dalej był poza ich zasięgiem, więc już tu zostaniemy w takim razie. A i pudła, niestety dwa pudła. Torleif nie ma czystego, na tego ma czysty strzał. Znaczy ma na tego radnego oczywiście, ale radnego to absolutnie nie chcemy jeszcze zabijać.
No, coś pudłują dzisiaj koledzy i koleżanki. Ale teraz się wycofam spokojnie, <clears throat> jak już tutaj poszli. Spearwall. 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 Drax trochę tutaj jakoś stanął w innym kierunku. Nie szkodzi. No i zapraszamy. Jeden się wdarł. Całe szczęście. Jeden ucieka. No dobra. To trzeba zacząć działać. Polek mógłby tu zejść nawet i tu rąbać. Tego bym wolał, żeby kto inny zatłukł. Może być nawet jakiś strzelec. Chociaż strzelec w sumie ma tego na ostrzale. O nie, uciekają. O, idealny kandydat. Knut. CV. By tego dogonić. Ale my mamy psy, to jeszcze zdążymy. Tak myślę.
To już ten nam trochę zostawił strzały, ale powalimy do tamtych. Mam nadzieję, że się nie pospieszyłem za bardzo. A, i Drax jest na górce, nie zdoła zaatakować niestety. Tych trzeba będzie związać, żeby nie rzucili się na zwłoki. Oto walka z cyklu. Nie wiem z jakiego cyklu. Very early game. No dostał, jeden dostał w główkę lekko. Knut i Ketilmund minimalne jakieś obrażenia, a więcej materiałów badawczych. Czy jakiś awans? Nie. Dobra. Dobra, mamy nareszcie ambicje. Fresh cool breeze is blowing today. Coś nowego. Co my mamy? Wild Beasts.
O, teraz, jak już walczyliśmy z Direwolvesami i Nachzererami. Win the battle against 12 or more enemies, to już też robiliśmy. Walki na arenie. I podróż na południe. No dobra, wychodzi na to, że mamy albo 5 razy pokonać beasty, albo jeden raz pokonać naraz 12 lub więcej wrogów. Jeśli to by były Nachzerery albo słabi ludzie, to nie widzę problemu, albo zombie. Spróbujemy. 12 or more enemies. No będziemy kampić. Może się okazać, że to się szybko uda, a może się okazać, że nigdy się nie uda, bo na przykład przegramy grę wcześniej. <laughs> Albo nie będziemy mogli spotkać żadnej większej ekipy. O, mamy trójkowy quest. Uuu, ale słabe ceny. Wygląda na to, że pojedziemy dalej z tym bursztynem. Cóż mamy zrobić? O, dużo lepsze ceny za to za narzędzia. Amunicja słabo, ale jest mało jej. Armorer. O, ale mało rzeczy u Armorera. To zapewne przez to, że było raided i disappearing villagers. 80 i 115. Ale bieda. Nie ma nikogo do zatrudnienia. O! Tutaj jest to, co możemy zmontować z tych naszych zdobycznych rzeczy. Nachzerer's Trophy Necklace. Plus 4 resolve'a daje po prostu. Paint Remover. Nie będziemy nic malować. Antidotum.
Antidotum. No takie plus 4 do Resolve'a. Można by komuś dać prezencik. A zróbmy to. Why not? Zobaczmy, kto to dostanie. Drax chyba nie będzie mógł tego dostać, bo to się pewnie tutaj nosi. Ale tu jakiś flankowy. Kettlemont. Zgadza się, o 4 wzrosła. O! Nice. Minus taki, że nie można psa wtedy nosić. Albo pies, albo naszyjnik. Ponieważ on jest z kości. To by się pies by go zeżarł po prostu. Z mózgów nic nie można zrobić. Ceny tragiczne. Copper ingots to się weźmie. No nie wiem, 115 brać. Trochę mi się nie chce 115 brać. Ktoś by dostał, no ewentualnie. Jeszcze mamy 95 w pierwszej linii. I 90. I 90. Zawsze jakiś upgrade, ale aż 500? Chyba nie warto. No cóż, ruszymy zatem w dalszą drogę. Idziemy do Tannenheim. Tu jeszcze się kupi drewno. I jak to wszystko sprzedamy w Wolfenfeste, to będziemy bogatymi ludźmi. No dobra, to myślę, że na tyle. 27 minut odcinek. Niby blisko. Mam ochotę jeszcze przejść, ale jakby tu się trafiła jakaś walka, no to nagle się wydłuży i będzie potem narzekanie, że długie odcinki, że coś tam.
Okej, zatem na ten moment kończymy i później ruszamy na północ. Albo wiecie co? Jeszcze sprawdzę, jaki jest kontrakt. Od razu go odrzuciłem. 220 i 870. Za to, co terroryzuje Eichenberg. Nie jestem gotowy na misję za 1000. Jeszcze. Mentalnie. Dlatego po prostu ruszymy na północ. Dzięki i do usłyszenia.